Niepokojące dane. Coraz mniej Polaków się zapisuje, spada liczba zapisów na szczepienia wśród Polaków. Liczba zapisów na szczepienia przeciw COVID-19 spadła z ok. 200 tysięcy do 130 tysięcy dziennie, przekazał szef KPRM i zarazem pełnomocnik rządu do spraw programu szczepień Michał Dworczyk. Michał Dworczyk pytany o to, jaki procent dorosłych Polaków został już zaszczepionych lub zarejestrowanych do szczepienia, odparł, że w tej chwili w systemie mamy ok. 50% dorosłych Polaków. Podkreślił, że wyzwaniem jest zwalniająca rejestracja na szczepienia. Jeżeli chodzi o rejestrację, to wyzwanie staje się coraz większe i najlepiej pokazują to liczby, ponieważ w ciągu ostatnich 2 tygodni dzienne zapisy, w ujęciu uśrednionym, spadły z ok. 200 tysięcy do 130 tysięcy, poinformował Dworczyk w TVN24. Przekonani już się zaszczepili. Pytany, czy oznacza to nieskuteczność programów profrekwencyjnych, Michał Dworczyk odparł, że one dopiero się zaczynają. Szef KPRM podkreślał w tym kontekście, że grupa Polaków, która była przekonana i chciała się zaszczepić, już to zrobiła. Każdego dnia przekonujemy pozostałych, że warto się zaszczepić, że to jedyna droga, żeby pokonać pandemię, mówił Dworczyk. Jako przykład pełnomocnik do spraw programu szczepień przywołał pomysły amerykańskie, w wyniku których, w niektórych stanach, frekwencja zaszczepionych wzrosła o 30%. Im młodsze roczniki, tym gorzej z frekwencją. Dworczyk poinformował, że do każdego Polaka, który nie zaszczepi się, będą dzwonili konsultanci z NFZ, ponadto bezpośrednio będą kontaktować się z nimi samorządowcy lub pozycja. Szef KPRM stwierdził, że im młodsze roczniki, tym gorzej z frekwencją szczepień. Poinformował również, że najszybciej szczepią się województwa mazowieckie, śląskie, dolnośląskie, a liderem jest miasto Sopot. Biorąc pod uwagę nasz stosunek do szczepień, mówię tutaj o dorosłych, czyli pewien dystans, który posiadamy, myślę, że potrzeba czasu, żeby go przełamać, powiedział. Nie dla obowiązkowych szczepień. Szef KPRM podkreślił, że żaden kraj europejski nie wprowadził obowiązkowych szczepień, jednak różne prywatne podmioty lub szpitale wprowadzają różne ograniczenia z tym związane. Dworczyk stwierdził, że przymusowe szczepienia mogłyby wywołać odwrotny skutek i jeszcze większy sprzeciw niektórych osób. Nie rozważamy wprowadzenia obowiązkowego szczepienia, rozważamy szereg działań, które mają poprawić frekwencję, zaznaczył.
Polska musi odebrać zamówione dawki. Pełnomocnik do spraw programu szczepień pytany, czy Polska musi zakupić wszystkie zamówione szczepionki, odparł, że Polska musi odebrać ok. 100 milionów zamówionych dawek. Cały czas Polacy się rejestrują, to po pierwsze. Po drugie, kupowaliśmy te szczepionki podobnie jak inne kraje europejskie, że część z tych szczepionek my nie wykorzystamy, tylko NP w ramach pomocy rozwojowej przekażemy innym krajom, bo nie wszystkie kraje są w tak dobrej sytuacji, powiedział Dworczyk. Wśród krajów, do których mogą trafić niewykorzystane szczepionki, wymienił Ukrainę, Gruzję, kraje bałkańskie, które otrzymałyby je w ramach unijnych mechanizmów. Szef KPRM przypomniał, że preparat Johnson & Johnson można przechowywać w mroźni 2 lata, a pozostałe około 6 miesięcy.